Siema widzowie, dzisiaj nagrywam z kolegą. Przywitaj się. Co? I co ci się dzieje? I ogólnie dzisiaj nagrywamy z averhub kropka p l, najlepszego serwera Anarchia F F A. Yy, no. I w sumie... <laughs> I w sumie dzisiaj chyba zdropujemy typa. Raczej. Dobra, idę R T P. Tepaj się. Tepaj się, Histod. Kurde. Nie chciałem iść R T P. Bro, moje przygotowania to obsydian. Mam dwanaście pereł. Tylko żebym nie wywalił się z tymi dwoma rózgami. I chyba trap będzie taki zrobiony, jak y, robiłem z tym. Jak zrobiłem z Rafaelem. Czyli po prostu boksik. Ty na górze tepasz, ja go później knokuję. Stawiam, y, stawiamy, tu będą jeszcze obrazy. Będę, będą przyciski. Y, I b-, będzie w Nemosie. I tak będzie dodać ode mnie. Ogólnie trap się wydaje mocny. Nie zawsze jest. Mamy. Właśnie będę robić. Tylko żeby on nie wy-, wyorał, to właśnie musimy mieć tą sto procent pewności. Kurde, gammę włącz. Że... No właśnie nie. Nie ma co odpalać Federa, jak mi po jakimś czasie wywala Federa. Dlatego gram, gram na Lunarze. No nie wiem, ja mam sto czterdzieści jeden. Trzy koła masz. Gdzieś koło. Wydawałeś na coś? Aha. Kurde, ale nie tutaj miałeś to postawić.
Pogrom dzieci. Kurde, bo ja miałem najpierw guziki poustawiać. Jeszcze pajęcz, jeszcze to. Bo to musi być dokładny trap. To nie może być jakieś gówno. Oki. To będzie wtedy przypał. Trochę. Bo ty masz te najlepsze itemy. To ja tepam, czy ty tepasz ogólnie typów? Okej. Ej, dzisiaj widziałem takiego, takiego typa na YouTubie, bo sobie szukałem, jak zrobić ładne profilowe na YouTube i ty wiesz co? I ty siemano, siemano ludziska. Co? Dobrze mama, zaraz. Widzowie, proszę o niepodjeżdżanie naszego trapa, bo widzicie pewnie kordy. Ja też. Dlatego proszę o niepodjeżdżanie naszej bazy. Co? Nieważne. Odklejony jesteś. Widzowie, w ogóle możecie napisać, od ilu na dziesięć oceniacie moje trapy. Wiem, że pewnie na... Wiem, że napiszecie zero na dziesięć, ok? Set home.
Najwyżej będę orać. Muszę mieć właśnie tutaj domek do ucieczki. Muszę mieć... Tutaj będzie zejście. Żeby tylko mnie nikt nie sknokał tam. Ty też tam możesz na dole pisać, y, kto sobie slash T P ogólnie, nie? To. Nie, nie chcę. Jakiej wiadomości? Ej, tepa się ktoś! Żartuję. Obydwoje o tym dobrze wiedzieli. Nie. Nie zrobiłeś tego. Kłamiesz to? O, okej. Ty, dobra, to ty. Nie przetepało mnie na starego kraba. mister Bombastic. Ty debilu. Nie. Ty zmarnowałeś teraz tyle obrazów. A ja mam dwanaście.
No. No ale patrz. To jest zrobione tak, żeby uciec. No. No, później wyjdę, nie? Widzowie, nie pytajcie, czemu ja w ogóle nie pisałem, kto sojusz slash T P. Nie, proszę, nie. Ty jeszcze co zniszczysz? No ja też nie mam. No achu, ktoś wystawia obsa w ogóle, debile głupie. No za pięćset, twój stary. Tyle to nawet róża Kupidyna nie jest warta. To już czaszka jest tańsza. Typ sobie odbiera kita i już ma, kurde, pięćset dolków. Nie, wcale dużo nie zabijałeś. Wcale dużo osób nie zabijałeś. Ej, ja idę ze dwu. Ja ze dwu, widzowie.
Jestem.
Niech się do mnie tepnie. To, to wiadomo, że to scam. Z W idę sobie nalać picia, to znaczy będę gadać. Napiszcie w komentarzu hashtag czekolada, jak dotrwaliście do tego momentu. Czemu nie wiem. Do mnie też. Czekaj, zaraz! Czekaj, bo ja wracam do kompa dopiero. No bo ja mam słuchawki na Bluetootha. Kurde, co ty latasz tą melką? Tepa się jakiś klozet. Klozet. Nie posiadasz prośby od żadnego gracza. Nie tepasz, dobra. Nie. Już pereł nie mam. Napisz, że do ciebie, bo ja nie potrafię ten. Bo ja nie potrafię na górze stać, a ty potrafisz. Najwyżej go sknokuję i wyjdę. I ciebie zawołam. Jak będzie netherite, to go sklepiemy. A jak będzie miał dobry miecz, to oramy. Widzowie? Widzowie, kolega typnął kolegę sobie. Jakiś no-name, randomowy. Właśnie, właśnie wylogałem, więc jestem na spawnie. Widzowie, przepraszam, ale ja nie mam itemów, okej?
Więc no, mm, trapik. Nie wyszliśmy minus, nie wyszliśmy plus. Ja bym na twoim miejscu tam nie szedł. Trzy rózgi. Widzowie, konkurs na rózgę. Wpiszcie, y, piszcie y, w tym. Dobra, dobra, y, rózgę i anarchiczną klatę. Może jeszcze Histet coś da. Y, y, co, że, co zrobić, żeby wygrać? Wystarczy napisać hashtag y, rózga pod komentarzem i zostawić lajka i suba. Nie no, suba może nie, ale lajka. Nie musicie. Ale dam jeszcze klatę, żeby koledzy dał. Na averhub kropka p l. Pamiętajcie, najlepszy serwer Anarchia F F A. No. Nie, u niego musicie zostawić suba, a u mnie lajka i napisać swój nick w komentarzu. Jak zgłosić, to chyba, chyba jeszcze, chyba nie muszą się zgłaszać. O, że o. Wiem, ale, ale to chyba oni powinni. A dobra, nieważne. A ja się postaram dodać y, w opisie y, link do jego kanału. Co? Mama, a mogę skończyć nagrywać? Zaraz wracam. Jestem.
Uuu. Jak? Aha, a wiesz co? Powiedzieć ci coś? Bo ja raz grałem z Rafaello albo z kimś innym i y, kupiłem szalkera w sklepie za czas, nie? I powiedziałem, żeby tam coś włożył, a ja po, to podwoję. I on tam włożył jakieś, y, pie, jakieś dwadzieścia pięć koksów i dziesięć pereł. No i ja, popr- ja na szczęście miałem te itemy i po prostu to włożyłem do shulkera. I mu mówiłem, że to na anarchiczne rzeczy nie działa. <laughs> A tak po prostu, a to, to był scam, nie? Niestety też bym chciał, żeby takie coś istniało. Ale ja mu tego nie za, ale ja mu tego nie zabrałem. Ja mu to podwoiłem. Może to być też tak, że po prostu da, dajcie mi itemy, ja wam podwoję. Tymczasem pięć sekund później. Ej, dzięki za itemy, nara. Do kolejnego. Kurde, ty, bo ja nie mogę włączyć nagrywania X D. Dobra, Alt Z, nara.